Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o zwiastunie nowej aktualizacji. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat kolejnej aktualizacji, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a, ponieważ po wczorajszym moim filmie na jej temat pojawiły się bardzo ważne informacje, które zwiastują nam, kiedy zostanie ona dodana do gry oraz przedstawię wam kilka rzeczy, które miały trafić ogólnie do Fortnite'a. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad 50% oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, tak jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj 300 fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie 11:05 i pamiętajcie, że już dzisiaj o godzinie 20:30 pojawi się live na kanale Miigao. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, dokładnie wczoraj na kanał Miigao wstawiłem wam odcinek, w którym przedstawiłem wam wszystkie najważniejsze informacje na temat nadchodzącej aktualizacji z mega kozackimi zmianami oraz oczywiście nowościami. Jak się okazuje, kilka godzin po wstawieniu tego filmu na kanał w internecie pojawiły się informacje na temat tej nowej aktualizacji, a mianowicie dowiedzieliśmy się, że ta nadchodząca aktualizacja została dodana na serwery startowe od Fortnite'a. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na wczorajszym odcinku wspomniałem wam, że jeżeli aktualizacja zostanie dodana na serwery startowe, będzie oznaczało, że trafi ona do gry w następny wtorek, więc tak jak wam zapowiadałem już kilkanaście dni temu, będzie to dokładnie 25 lipca. Wraz z tym w grze pojawi się ogrom i to dosłownie ogrom ciekawych nowości i zmian, które my gracze, co ciekawe, zdążyliśmy już w większości poznać i wszystkie z nich przedstawiłem wam na tym wczorajszym odcinku, którego macie widocznego teraz na ekranie. Głównie wspomniałem tam o nowym pistolecie, jaki pojawi się w puli łupów i został przedstawiony na zwiastunie tego sezonu trzeciego. Do tego pojawiły się tam informacje na temat fabuły oraz nowych komunikatów i darmowych nagród dla graczy oraz oczywiście zmian. Jeżeli interesują was te tematy, to sprawdźcie sobie tamten odcinek na kanale, tym bardziej, że po tej aktualizacji dostaniemy informacje na temat tego, czy w tym sezonie trzecim na koniec pojawi się event na żywo, bo przeważnie były takie informacje w przedostatniej aktualizacji. Do tego dodam, że prawdopodobnie w tym tygodniu teraz poznamy kolejne ważne informacje na jej temat, ponieważ zawsze w ostatnim tygodniu przed dodaniem aktualizacji jest najwięcej informacji w jej temacie, więc na pewno coś na dniach jeszcze się pojawi. A i dla tych, którzy lubią live z aktualizacji, również mam dla was bardzo ciekawą informację, a mianowicie z tej aktualizacji na kanale Miigao pojawi się z niej live, na którym będziemy sobie sprawdzać wszystkie najważniejsze zmiany oraz oczywiście nowości. Jednakże to nie jedyne ciekawe informacje w temacie samych aktualizacji, ponieważ poza tym, co przedstawiłem wam do tej pory, mamy informacje na temat ilości aktualizacji, jakie pojawią się w tym sezonie i tak jak wam mówiłem, będą tylko i wyłącznie trzy duże aktualizacje.
To znaczy, że ostatnia aktualizacja w tym sezonie będzie tą o numerach 25.30 i ta, która będzie niebawem, będzie właśnie tą przedostatnią, co wspomniałem wam chwilę temu. Jednakże poza tymi informacjami, jakie wam dałem, tutaj nic więcej się niestety nie pojawiło. Tak więc tym filmem jednocześnie przedstawiłem wam już wszystkie najważniejsze informacje w temacie aktualizacji, ale spokojnie, to nie koniec ciekawych informacji, jakie dzisiaj dla was przygotowałem, bo to tylko część wszystkich nadchodzących zmian. A mianowicie, nie wiem czy wiecie, ale już dokładnie dzisiaj o godzinie 15 w grze Fortnite pojawi się taka, można powiedzieć, mała aktualizacja zawartości plików gry, ponieważ z Fortnite'a zostaną wycofane wszystkie darmowe nagrody na event lata. Wszystkie z nich mogliście zdobyć za wykonanie bardzo prostych zadań i nadal możecie to jeszcze zrobić, o ile nie oglądacie tego filmu po 18 lipca godzinie 15, bo wtedy już czasu nie będzie i same nagrody już nigdy nie będą dla was ogólnie dostępne. Dlatego też, jeżeli macie jeszcze możliwość, a nie macie jakiegoś z przedmiotów na ten event, to lepiej wbijajcie i odbierajcie te nagrody, bo serio warto, a same zadania da się wykonać w dosłownie kilku meczach, jednakże to nie jedyne usunięte rzeczy właśnie z Fortnite'a. Ponieważ poza tym już dzisiaj o godzinie 15 z gry zostaną usunięte wszystkie rodzaje lodów, pistolet na fajerwerki i oczywiście punkt orientacyjny od miłośniaka zostaną zmienione w tak zwaną normalność i znikną z gry, o czym dał znać FireMonkey na swoim profilu na Twitterze. Jak sami widzicie, event ten minął bardzo szybko, tak samo jak szybko mija obecny sezon, bo jesteśmy już w dosłownie jego połowie i teraz jesteśmy już bliżej nowego sezonu niż tego poprzedniego, a każdego dnia jesteśmy coraz to bliżej jego oczywiście startu. Moim zdaniem dobrze, że w końcu zakończył się ten event wakacyjny, ponieważ będzie to oznaczało, że w grze będzie pojawiało się więcej zmian i nowości oraz szybciej będą aktualizacje i tak już będzie aż do kolejnego eventu, czyli tego zimowego. Ale spokojnie, poza tymi informacjami przygotowałem dla was jeszcze dzisiaj kilka ciekawostek, a mianowicie kilka dni temu w internecie pojawiły się zdjęcia przedstawiające wstępny wygląd postaci, które miały trafić do sklepu z przedmiotami. Możemy tam znaleźć skiny, które trafiły już do gry oraz skiny, których do tej pory nie ma jeszcze w Fortnite i zostały, można powiedzieć, porzucone i najciekawsze z nich zostały przedstawione na profilu Hypexa, którego macie widocznego teraz w tle. Jak sami widzicie, możemy zobaczyć tutaj postacie, których nie było w Fortnite lub style do postaci, których nie było i prezentują się one serio mega kozacko i szkoda, że Fortnite odrzucił aż tak dużo tak pięknych skinów, które mogły trafić do sklepu z przedmiotami. No i do tego wszystkiego dostaliśmy pewne tajemnicze zdjęcie od tego samego grafika, który jest podpisane sezon 19 i jest to zdjęcie przedstawiające, jak miała wyglądać wyspa Fortnite rozdziału trzeciego sezonu pierwszego, bo to właśnie wtedy był ten sezon 19, czy jakoś tak. Poza tym zdjęciem pojawiło się jeszcze jedno i razem dostaliśmy ogólnie dwa zdjęcia przedstawiające, jak to miało wyglądać i na jednym z nich pojawiło się coś bardzo ciekawego, na co zwrócili uwagę gracze, a mianowicie pojawił się tutaj oczywiście Kraken. Nie jest to ważne, bo nie zostało to ogólnie wykorzystane, ale jak sami widzicie, zdjęcia te pokazują, ile Fortnite odrzuca pomysłów podczas tworzenia różnych rzeczy oraz jakie rzeczy trafiają, a jakie nie i niebawem znów może się coś tam ogólnie pojawić w całym tym temacie. Te zdjęcia teraz nie przedstawiły nam może czegoś ciekawego, ale warto sobie je zobaczyć, bo mogą się one niebawem przewijać przez internet, ale raczej na pewno rzeczy, które nie pojawiły się z tych zdjęć, już nigdy nie trafią ogólnie do tej gry. W opisie tego filmu wstawię wam link do profilu osoby, która tworzyła te zdjęcia i możemy tam znaleźć mnóstwo innych zdjęć skinów i przedmiotów, jakie miały trafić do Fortnite'a, bo serio prezentowały się tam one mega i to mega kozacko, a nigdy nie trafiły do tej gry.
Już kiedyś była bardzo podobna sytuacja, tylko że dostaliśmy wtedy zdjęcia przedstawiające, jak miały wyglądać miejscówki, a jak koniec końców zostały one dodane do gry i w temacie wszystkich zmian oraz nowości, jakie się pojawiły, to chyba wszystko. Do wtorku na 100% nie pojawią się żadne kolejne ciekawe informacje, bo to, co przedstawiłem wam na kanale do tej pory, to wszystko, co jest i wszystko, co będzie i nic poza tym się już nie pojawi, chyba że niebawem pojawi się ta darmowa skórka. Mowa tutaj o darmowym skinie za nadchodzącą współpracę Fortnite'a i skórkę tą będzie mógł odebrać każdy gracz za darmo, przynajmniej takie są obecnie informacje, a wszystko, co jest najważniejsze o tym, znajdziecie na tym odcinku, na tym oto kanale. Link do tego filmu postaram się wstawić do opisu, a jak nie, to sprawdzajcie sobie odcinek z takim tytułem, jak widzicie w tle i miniaturką, a na pewno znajdziecie i w temacie zmian i nowości, które trafią do gry, to chyba już wszystko. Fortnite już dzisiaj wraca teoretycznie z wakacji, więc od dzisiaj spodziewajcie się więcej informacji o nowych zmianach i jakichś kolejnych pracach. Jest to obecnie kwestia czasu, a najbliższą nowością, jaka ma trafić do gry, to ten nowy skinek, o którym mówiłem wam wcześniej. Podsumowywując, po dzisiejszym odcinku znacie wszystkie najnowsze informacje w temacie nowej aktualizacji i wiecie, kiedy dokładnie zostanie ona wprowadzona do gry oraz znacie kilka informacji na temat końca nadchodzącego letniego wydarzenia, które trafi do Fortnite'a. Pozostałe zmiany i nowości poznamy na dniach, tak więc wyczekujcie, bo niebawem będzie pojawiało się sporo informacji, a najwięcej z nich pojawi się po tej najnowszej aktualizacji, tak więc wyczekujcie, bo niebawem będzie coraz to więcej kozackich rzeczy. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie nowej aktualizacji i całej tej reszty jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Migao, a na 100% nie przegapicie żadnych nowych kozackich i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, ponieważ filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się dzisiaj o godzinie 20:30, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich zmianach i nowościach, jakie zostaną wprowadzone do Fortnite'a oraz co sądzicie o tych wszystkich zdjęciach przedstawiające stare skiny oraz ten stary fragment mapy, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 20:30. Yo!